Kto będzie jadł frytki?
Chętnie. Ale chwila, co to marchewka?
Czyś ty oszalał, taka marchewka?
A co to jest?
Człowieku, najlepsze na frytki batat.
Frytki się robi z kartofli, a nie z batatów.
I jeszcze będziesz prosił o dokładkę.
A co to za przepis?
Bardzo prosty. Potrzebujemy bataty, oliwę, pieprz i sól i oregano.
Frytki i oregano.
Obrane bataty kroimy na frytki. Wrzucamy do zimnej wody. Dobrze płuczemy. Odsączamy z nadmiaru wody. Szykuj się, frytki zaraz będą gotowe. Czas na przyprawy. Dodajemy oliwę z oliwek, pieprz, sól, szczyptę oregano. Wszystko dokładnie mieszamy i układamy na blaszce. Pieczemy przez 20 minut w temperaturze 240 stopni.
Ciekawe, co to będą za frytki.
Gotowe. Czujesz ten zapach?
Zapach zapachem, a smak?
Czas na test.
No jestem bardzo ciekawy. Dobre.
Nie zawsze frytki muszą być z tradycyjnych ziemniaków.